Najbardziej lubię w księdzu Bosko jego otwartość.
Co najbardziej lubisz w księdzu Bosko?
Coś jeszcze? Czy to wszystko?
Lubisz księdzu Bosko?
No nie.
Co? Ale co mam powiedzieć? Wszystko?
Księdzu Bosko? To Uśmiech?
Wszystko?
Dobra, ten uśmiech. Teraz powiedz święty
Przez działanie salezjanów i salezjanek. Jeszcze to, że
No ale nie widzicie.
Nie. Co to było?
No tu, statyw!
No to i tak będzie przesuwał, no człowieku. Coś jeszcze? Tylko to?
Tak.
Z czym ci się kojarzy ksiądz Bosko?
Kojarzy mi się z tym, z takim cytatem. Coś tam. Daj mi duszę, resztę zabierz. O.
Coś jeszcze?
Z Salezjanami.
I?
Salezjankami.
Za to, że był salezjaninem.
Założył salezjanów.
Właśnie.
Najbardziej lubię... No dobra, sorry.
Kto to taki? Święty Jan Bosko. Żył 2000...
2000 lat temu!
To, że jego radość...
Bardziej lubisz księdzu Bosko. Był... I z czym jeszcze? A dlaczego warto przyjechać na relikwie?
A to z kartki?
Pytam się ciebie.
Bo taka okazja zdarza się tylko raz. Może zdarzyć się już tylko raz.
Dobra. Okej.
Ale najważniejsze było to, że żył tak, jakby widział Boga. I tego Boga umiał potrafić.
To ostatnie zdanie, dobra? Biegał, szybko biegał, już księdzu Bosko.
Nie mogę, bo się śmieję.
Nie wiem, nie miałem takiego.
Dwa miałeś z każdego.
A, no dobra.
No ale od siebie coś powiedz. Co najbardziej lubisz księdzu Bosko? No ty, jako ministrant, no. Ale nie bujaj się.
Aha, dobra.
Co?
To, że zawsze był uśmiechnięty.
Zapraszam cię na spotkanie z tym świętym.
I tego Boga przedstawiał ludziom. Jeszcze raz.
Takie pytanie do ciebie. Tutaj patrz na mnie. Wszystko?
Tak.
Może naucz się tego całego.
To wspaniały czas na spędzenie... Kurde.
I patrz.
Nie, dobra.
I dlaczego jeszcze?
Nie wiem.
Się kojarzy ksiądz Bosko?
Ksiądz Bosko kojarzy mi się z twórcą najpiękniejszego w wszechświecie systemu. <laughs> Kurczę, zapomniałam. Tak. Ksiądz Bosko kojarzy mi się z najpiękniejszym w świecie Czemu to jest takie trudne? Z najfajniejszym systemem wychowawczym oraz ze szkołą, do której chodzę. Uczęszczam. Jeszcze raz.
Jest taki święty, który kojarzy się z uśmiechem. On kochał młodzież, kochał młodzież.
Dobra.
No dobra.
<laughs> No to dwa punkty są.
No dobra.
Nie wiem.
Masz jeszcze jakiś wychowanków księdza Bosko?
No, nie kojarzę.
Co najbardziej lubisz księdzu Bosko? To, że promował sport.
Dobra.
Dobra. Już?
Jeszcze? Nie wiem.
Dziękuję.
To już ja właśnie druga część.
Dobra, już ogarnę. No.